Naszych gości. Są z nami panowie Piotr Czołpiński, dyrektor Zespołu Szkół Elektrycznych we Włocławku. Dzień dobry. Pan Piotr Misiak, wicedyrektor Zespołu Szkół Elektrycznych oraz pan Jacek Kandyba, kierownik szkolenia praktycznego. Dzień dobry. Witam również naszych dyrektorów bardzo, bardzo ważnych obszarów dla nas. Pan Tadeusz Malinowski, dyrektor obszaru produkcji tworzyw sztucznych i pan, i pan Paweł Sławiński, dyrektor obszaru produkcji nawozów. Dzień dobry. No i witam naszych kolegów z mediów. Dziękuję bardzo, że Państwo przyjęliście zaproszenie na nasze spotkanie. Za chwilę nasi przedstawiciele wspólnie z przedstawicielami Zespołu Szkół Elektrycznych podpiszą dla nas bardzo ważne porozumienie. Na temat samych szczegółów tego porozumienia poproszę o powiedzenie kilku słów pana dyrektora Andrzeja Kisielewskiego. Panie dyrektorze, poproszę.
No, witam wszystkich bardzo serdecznie. Rozwój przemysłu chemicznego trwa już od wielu, wielu lat, czego dowodem jest również rozwój Anwilu i nasza kluczowa inwestycja strategiczna, rozbudowa nawozów. Przez to cały nasz sektor staje się coraz bardziej specjalistyczny i potrzebuje coraz więcej wykwalifikowanych kadr. Anwil od wielu lat propaguje naukę przedmiotów ścisłych we Włocławku, w okolicach. Oczywiście zaczęliśmy od chemii, bo to jest nasz core business, ale idziemy dalej. Właśnie teraz zespół szkół elektrycznych i nauka fizyki, dużej jej części, czyli elektryki. Od wielu lat również organizujemy różne spotkania i eventy, w których biznes i edukacja się spotykają. Jednym z takich spotkań są warsztaty edukacyjne, gdzie uczniowie szkół podstawowych w szkole średniej są nauczani przez studentów. I wydaje mi się, że takie połączenie właśnie praktyki i tych biznesu i z całym, można powiedzieć, szerokim światem edukacji jest dla nas bardzo, bardzo istotne. Dzisiejsze porozumienie, które podpiszemy, pozwoli nam właśnie na tego typu działania, ale również przede wszystkim na ściślejszą, ściślejszą współpracę, jeśli chodzi o praktyki, żeby uczniowie Zespołu Szkół Elektrycznych byli jeszcze lepiej przygotowani do pracy u nas. I mam nadzieję, że w związku z, przede wszystkim z rozbudową, gdzie ponad stu nowych pracowników będziemy potrzebować i nasz zakład będzie już wtedy liczył prawie tysiąc pięćset osób, uczniowie, absolwenci Zespołu Szkół Elektrycznych będą kandydatami do nas do pracy, a jeśli nawet nie i chcieli, będą się kształcić na studiach wyższych, to zapraszamy również do naszej fundacji, w której e, popieramy, wspieramy takich uczniów, którzy e, studiują na kierunkach, które są przez nas dedykowane poprzez stypendia. Także dla nas to, to dzisiejsze wydarzenie jest niezmiernie istotne w kontekście naszego rozwoju, ale też i rozwoju tutaj Włocławka i okolic.
Dobrze, dziękuję bardzo. To teraz poproszę naszego drugiego gospodarza, pana dyrektora Lemańskiego, również o zabranie głosu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, przemysł chemiczny jest jeden, jednym z wiodących sektorów polskiej energetyki. To tutaj w tym przemyśle chemicznym zatrudnionych jest około trzysta tysięcy pracowników, co stanowi około jedenaście procent w ogóle osób zatrudnionych w przemyśle. Wspólna nasza inicjatywa z zespołem szkół elektrycznych będzie polegała na tym, że będziemy kształcić przyszłe, przyszłe kadry znajdujące zatrudnienie na tak zwanych wydziałach produkcyjnych. Jeżeli chodzi o szczegóły naszego porozumienia, które za chwilę podpiszemy, to będziemy starali się razem współpracować w organizacji praktyk dla uczniów, w organizacji wizyt studyjnych, ale także będziemy wspólnie promować szeroko rozumianą elektrotechnikę, elektroenergetykę, elektronikę czy informatykę.